Ja myślę, że kiedyś Alicja zostanie ogłoszona patronem ludzi prowadzących życie ukryte. Tych, którzy być może na zewnątrz niczym się nie wyróżniają, mają swoje obowiązki, pracę, gdzieś tam posługują, widzimy ich może w przedostatnich rzędach siedzących w kościele i nigdy w tej pozycji lidera, ale jednak to właśnie oni często, okazuje się, mają decydujący wpływ na to, co od strony duchowej otrzymuje parafia. Że to oni przez swoje długie godziny spędzone na adoracji Najświętszego Sakramentu, odmawianiu Różańca Świętego, kontemplacji Słowa Bożego, najwięcej łask wymadlają dla całej parafii, dla całego Kościoła. Dzisiaj jest rzeczywiście taką pokusą, aby wznaczyć, błyszczeć, być liderem, przewodzić. Pan Jezus mówi, nie tędy droga. Owszem, są osoby, które prowadzę właśnie w taki sposób i będę ich z tego rozliczał, z tej sławy, z tego błyszczenia. Ale dla mnie najważniejsi są ci, którzy idą drogą mojej matki, Maryi. To właśnie ona ma być tym, która będzie was prowadziła w życiu duchowym. Ona ma być waszą przewodniczką, nauczycielką. Wy ją naśladujcie, ponieważ jej droga to jest najkrótsza droga do mnie, tak mówi Pan Jezus do Alicji Lenczewskiej. I myślę, że warto w tym naśladować samą Alicję Lenczewską, która z pozycji osoby, która bez wątpienia potrafiła stawiać na swoim, coraz bardziej zaczęła wycofywać się właśnie po to, żeby być jak najbliżej Pana Jezusa, aby nigdy sobą nie przesłonić Niego samego.